Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, karty dnia na drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty na dzień dzisiejszy. Czwórka denarów. Dziś możemy dominować nad światem materialnym. Dziś trudno nam będzie zachować równowagę. Może zabraknąć nam spontaniczności i odrobiny szaleństwa. Dziś nie należy przywiązywać się do niczego albo do nikogo. Dziś możemy uzyskać dobrą sytuację finansową. Zaoszczędzimy, ale również te pieniądze wydamy. Dziś możemy mieć skostniały system wartości. Możemy trzymać się ustalonych zasad. Tą sprawę możesz załatwić za cztery miesiące lub w listopadzie. Czwórka monet pokazuje taką kukiełkę, którą ciągnie się za sznurki. I ta kukiełka wykonuje określone i przewidywalne ruchy. Słowo na koniec. Ludzka twarz. Karty anielskie. Niebiańskie przewodnictwo. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.